Witajcie! Kilkanaście dni temu przeprowadziłem wywiad z Tomaszem Zagubieniem, koordynatorem polskiego oddziału VPG, który odpowiada m.in. za przeprowadzenie rozgrywek VPG Polska oraz prowadzenie polskiej reprezentacji wirtualnych klubów. Jeżeli przegapiłeś wspomniany wywiad, to nic nie szkodzi. Jest on dostępny w formie wideo na moim kanale YouTube oraz jako e-sportowy podcast na Spotify. W tym materiale pokrótce wyjaśnię, jak ma wyglądać rywalizacja VPG Polska w EA Sports FC 24. No to lecimy! Jeżeli chcesz pomóc w rozwoju mojego kanału, na którym promuję tryb wirtualnych klubów w naszym kraju, to zachęcam do jego subskrybowania oraz zostawienia pozytywnej łapki. Po pierwsze, na ten moment VPG Polska to jedyna polska organizacja, która zapowiedziała przeprowadzenie rozgrywek wirtualnych klubów w naszym kraju, więc to na niej skupiają swoją uwagę najlepsze kluby. Nadal czekam na pierwsze konkrety od PLWK na temat tego, czy w ogóle i w jaki sposób planowane są rozgrywki poprzez stronę VPL. Ale wróćmy do VPG. W EA Sports FC 24 mają odbyć się dwa sezony ligowe oraz jedna edycja Pucharu Polski zaplanowana na okolice czerwca. Sezon numer 1 rusza już 26 października. Mecze będą odbywać się w poniedziałki oraz czwartki w godzinach 20:40 i 21:05. W tym miejscu szybki update. Kilka godzin po nagraniu tego materiału VPG Polska wystosowało ogłoszenie, że start sezonu zostaje przesunięty o 4 dni na 30 października. Wszystko to w związku z wciąż trwającymi rozmowami na temat potencjalnych restrykcji dotyczących wzrostu. Gorące dyskusje trwają nie tylko u organizatorów Polskiej Ligi, ale również ogólnie na całej scenie VPG. Pełny regulamin rozgrywek znajdziecie na fanpage'u VPG Polska na Facebooku. Jest on wzorowany regulaminem organizacji Virtual Pro Gaming, czyli największych rozgrywek europejskich. Nadal pozostaje kilka kwestii spornych związanych z samą mechaniką gry, ale te mają zostać wyjaśnione do dnia rozpoczęcia zawodów. To, co interesuje wielu graczy najbardziej, to skład i formuła pierwszego sezonu. Przypomnijmy, będzie to pierwszy oficjalny sezon po wprowadzeniu do trybu crossplayu, a więc dotychczasowe sceny PC, Xbox oraz PlayStation scalają się w jedną. To stawia przed organizatorami niemałe wymagania oraz konieczność sprostania oczekiwaniom jeszcze większej ilości klubów. Ostatecznie VPG Polska planuje maksymalnie 3 poziomy rozgrywkowe, w zależności od liczby zgłoszonych ekip. Docelowo każda z lig ma składać się z 16 drużyn, ale z jednym zastrzeżeniem. O tym nieco za moment. Co równie istotne, w każdej, nawet trzeciej lidze, ekipa będzie musiała wystawić 11 zawodników do gry w meczu ligowym. Jest to spora różnica względem niegdysiejszej trzeciej ligi w strukturach PPC parę sezonów temu. W pierwszym sezonie, wyjątkowo, ze względu na scalanie się scen, pierwsza liga będzie składać się nie z 16, a 20 klubów, ale na koniec sezonu wiele z nich będzie spadać oraz grać w barażach, tak aby już od drugiego sezonu liga zmniejszyła się do standardowej szesnastki. Na ten moment nie ma jeszcze oficjalnej listy ekip, które zagrają w Ekstraklasie, ale znamy 4 grupy składające się na jej pełen zestaw. Najwięcej zaproszeń do ligi, po 7, otrzymają dwie największe sceny w naszym kraju, czyli Xbox oraz PlayStation. Dwie ekipy ze sceny PC również zostaną zaproszone. Sloty, które pozostaną do wypełnienia, zajmą drużyny, które wywalczą je sobie w zorganizowanych przedsezonowych kwalifikacjach. Na jakiej podstawie kluby z danych scen będą zapraszane do rozgrywek? Oczywiście na podstawie ich ostatnich wyników FIFA 23 w rozgrywkach, które odgrywały kluczową rolę na danej platformie. Niewątpliwie nadchodzący sezon zapowiada się arcyciekawie, bo do rywalizacji międzyklubowej na każdej ze scen dochodzi również rywalizacja międzyscenowa. Każda ze scen będzie chciała udowodnić swoją wyższość, przynajmniej tuż po crossplayu, zanim zawodnicy w nadchodzących miesiącach wymieszają się w trakcie okienek transferowych. Warto również odnotować, że VPG Polska to jedna z 8 lig, która ma otrzymać od Virtual Pro Gaming specjalne finansowanie z racji sponsoringu ogłoszonego w sierpniu przez tę organizację. Obok polskiej ekstraklasy znajdziemy w tym gronie m.in. francuską Ligue 1, hiszpańską Premierę, włoską Serie A czy niemiecką Ligę. To pokazuje, że polska scena zajmuje priorytetowe miejsce w planach rozwojowych VPG EU na ten sezon. I to tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Napiszcie w komentarzu, która scena waszym zdaniem zdominuje nadchodzące rozgrywki VPG Polska. Dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki z uniwersum wirtualnych klubów.